Dobra. Kochani, tak jak pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, chociażby w Katowicach, obejrzyjcie sobie Ptaki Ptakom z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, kiedy to Niemcy nazistowskie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku najechały Rzeczpospolitą, wówczas kiedy wojsko było na froncie w Katowicach. Mamy przykład tam według tego filmu, jak sąsiad walczył z sąsiadem, szwagier z, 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 z zięciem, e, harcerze przeciwko Wehrmachtowi, kiedy to właśnie sąsiedzi i w rodzinie były podziały, jedni ulegli nazistom, a drudzy się czuli właśnie rodowitymi Polakami, Polachami. I pozwoliłem sobie jako drużynowy były, jako, zresztą zostałem na sercem zawsze, krzyż harcerski mam ze sobą, książeczkę, wszystko mam ze sobą, zawsze wożę. Jako były drużynowy, oboźny, wcześniej e, zastępowy i tak dalej, i tak dalej. Pozwoliłem sobie uaktualnić pewien hymn. Wszystko co nasze zabrać nie damy, w nas tylko życie, więc idziem żyć. Znów wschodzi słońce, otwórzmy bramy i jako lach wstań słońce idź. Ramię pręż, słabość krusz, ducha też rodakom naszym służ. Na ich zew, w bój czy w trud, pójdziem wraz Lechitów Sławian ród, Lechitów Sławian ród. Ramię pręż, słabość krusz, ducha też rodakom naszym służ. Na ich zew, w bój czy w trud, pójdziem wraz Lechitów Sławian ród, Lechitów Sławian ród.